Cześć, witam Was serdecznie. W związku z tym, że już nadszedł czas, aby to akwarium przekazać w ręce młodych akwarystów, postanowiłem nagrać dzisiaj filmik, jak to akwarium wygląda na dzień dzisiejszy. Jest to ósmy dzień funkcjonowania tego akwarium. Część roślin już dorosła, mam na myśli wywłócznika do lustra wody. Pozostałe rośliny mają się dobrze. Jakichś spektakularnych przyrostów nie widzę, ale coś tam już widać, że zaczyna rosnąć powoli każda roślina. No najgorzej to będzie z tym anubiasem, żeby on się tutaj nie zaglonił, więc ten wywłócznik nie będzie za bardzo w ryzach trzymany. Ja mu będę chciał pozwolić położyć się na lustrze i tak, taką dłuższą jego formę trzymać. Takim zalecę. No tutaj na środku, jak ta kryptokoryna się rozrośnie, też będzie fajnie. No i ta hygrofilia tam z tyłu, taka tak zwana, no ja ją tak nazywam, taka paprotka, ona też tutaj fajnie powinna się zagęścić i przysłonić ten filtr. Wszystko wygląda, że będzie ok, jeśli tych roślin będzie tutaj znacząca ilość, czyli taka mniej więcej jak teraz. No jeszcze te rośliny się tam powinny bardziej rozrosnąć i, i wtedy będzie fajnie. No ale to będzie akwarium, które będzie wymagało raczej stałej pracy, takiej cotygodniowej, yy, podmiany wody i, i przycinanie roślin, bo jak te rośliny już tam dorosną do lustra wody, no to albo chociażby częściowo do połowy zbiornika, no to już będzie po prostu trzeba je pilnować, yy, przycinać, sadzić i tak dalej, nie? No ale to jest nieuniknione przy tego typu zbiornikach. E, trzeba tutaj po prostu liczyć się z tym, że tę pracę trzeba będzie wykonywać częściej niż w dużym zbiorniku, gdzie możemy sobie pozwolić na dłuższe nieprzycinanie roślin. No bo wiadomo, zanim one tam dorosną, przerosną ten zbiornik, dajmy na to taki mój tysiąclitrowy, to jest trochę czasu. No takie wnioski, jakie mi się nasuwają, to tak szczerze powiedziawszy, patrząc na tą kosteczkę, jak ona jest doświetlona i jakie tutaj są rośliny, no zupełnie inne niż u mnie w tym dużym zbaniaku, no to muszę powiedzieć, że fajnie to wygląda, bo to jest coś innego, zupełnie coś innego. Ta zieleń jest znacznie bardziej wyeksponowana przy tym świetle niż na przykład przy tym moim dużym zbiorniku.
O, tutaj od razu widać, że ta zieleń wygląda inaczej. Inne są lampy, no wszystko jest inne zupełnie, wiadomo. Także różnica jest spora, choćby nawet ze względu na rozmiar, ale, ale i, i przez to oświetlenie, i przez e, inne rośliny, w większości tutaj te epifity i, i proste kryptokoryny, no jest tutaj monotonnie bardziej. No a tutaj mimo niewielu gatunków to jest to zróżnicowana. Troszkę zieleni, jasne rośliny na tle ciemnego wywłócznika. Potem ta kryptokoryna, tutaj ciemnozielony anubias i znowu hygrofilia też jasna. Fajnie się to wszystko ze sobą komponuje. No i cóż, dodać nic chyba więcej. Jak nie tylko, jak nie życzyć po prostu powodzenia przyszłym nowym właścicielom. Także to wszystko z tym akwarium. Może jeszcze uda mi się nagrać za jakiś czas, jak to wszystko wygląda. Podjadę tam do chłopaków i, i pokażę wam, ale to pewnie za jakiś, jakiś czas. No. Kiedy to nastąpi, to się zobaczy. A tymczasem dziękuję wam bardzo i trzymajcie się. Cześć.